Występy artystyczne, gry i zabawy dla dzieci, turniej piłkarski oraz różnego rodzaju pokazy. To tylko kilka atrakcji, jakie przygotowano w miejscowości Stale. Impreza plenerowa pod hasłem Dzień Stalów w tym roku została połączona z zakończeniem wakacji. Dla mieszkańców była to przede wszystkim okazja do wypoczynku i integracji. Z zaproszenia organizatorów skorzystały setki osób w różnym wieku. Sezon na pikniki i plenerowe wydarzenia kulturalne w gminie Grębów powoli zmierza ku końcowi. Co roku każda miejscowość organizuje własne wydarzenie, by zaprezentować lokalne stowarzyszenia, dorobek kulturalny oraz przygotować coś dla mieszkańców. Gminne Centrum Kultury prezentuje w ten sposób zespoły, które działają w różnych częściach gminy. Jak to wygląda w miejscowości Stale?
Na co dzień działają Ale Babki, jest to zespół Akademii Seniora działający przy Domu Kultury, również tradycyjnie zespół Stalowianki, gościnnie zespół Koniczyna ze Stalów Siedliska. Zaprosiliśmy też do współudziału szkołę, która chętnie się włączyła i też tutaj prezentacje, różne choreografie. Stale są dużą miejscowością, więc pożegnanie wakacji w tym roku miejscowości Stale na bogato.
Jest to zakończenie wakacji. Bardzo się cieszę, że jest to właśnie zakończenie, bo można powiedzieć, zaczynaliśmy tutaj w Stalach też wakacje. Mieliśmy Dzień Dziecka na Stalach Siedlisku. Dzisiaj przygotowaliśmy, myślę, że wiele atrakcji. Rozpoczął się turniej piłki nożnej z okazji Dnia Stalów, darmowe kiełbaski dla wszystkich, mamy dmuchańce, mamy występy zespołów ludowych, mamy również straż pożarną, której przyjechaliśmy w bardzo, myślę, mocnej obsadzie. Przyjechaliśmy Starem, Mercedesem, łódką.
Byli także strażacy z Grębowa, którzy przygotowali piana party dla dzieci. Swoje stoiska miały między innymi koło łowieckie Ryś oraz Polskie Linie Kolejowe. Było także stanowisko z zabawkami oraz gry i animacje dla dzieci. Stadion w Stalach tętnił życiem do samego wieczora.
Jest to piękna, duża wieś, prężnie się rozwijająca. Zresztą tu widać dzisiaj wiele zespołów, dzieci, młodzieży. No wcześniej jeszcze mieliśmy takie te nasze Dzień Stalów koło remizy, ale tam były takie już pewne, no już skostniałe zwyczaje. Tutaj zaprosiliśmy przede wszystkim dzieci, a skoro są dzieci, to są rodzice, skoro są rodzice, to są też dziadkowie i w związku z tym to wszyscy się pięknie y, bawią. Tym bardziej, że nam pogoda y, dopisuje, a mamy się czym, czym cieszyć, bo Stale się naprawdę pięknie rozwijają.
Myślę, że w Stalach, oczywiście zaraz po Grębowie jest to największa impreza w gminie, jak Stale są drugą największą miejscowością, ale no proszę zobaczyć, ludzi bardzo dużo, cieszą się, parking pełny samochodów, pogoda dopisała, jest wręcz idealnie.
Od kilku lat widać, że każda miejscowość wprowadza nowe elementy, a poszczególne wydarzenia stają się coraz ciekawsze. Formuła przyjęta przez wójta gminy Grębów oraz Gminne Centrum Kultury sprawia, że jest to również forma motywacji dla poszczególnych miejscowości.
Chyba też zdrowej konkurencji, zwłaszcza widać siły nowych panów sołtysów, radnych, zaangażowanie, integracja i każdy coś dodaje od siebie, stąd też bogactwo i różnorodność form. Jest powrót do tej formy, ludzie chcą się integrować, chcą rozmawiać, chcą korzystać z tego rodzaju atrakcji.
Młody sołtys też właśnie czuje wieś, ma wiele Pomysłów, powiem szczerze, no naprawdę takich pomysłów realnych do, do wykonania. Jest takim prawdziwym gospodarzem.
Poza mieszkańcami Stalów byli także mieszkańcy z ościennych miejscowości oraz goście z Tarnobrzega. To już tradycja, że mieszkańcy gminy Grębów spotykają się na tego typu imprezach niezależnie od tego, kto jest ich organizatorem. Stale są świetnym dowodem na to, że aktywnych ludzi nie brakuje.
Myślę, że właśnie jeśli chodzi o nasze stowarzyszenia, jest bardzo fajnie. Tak jak mówię, panie, panie zespołów ludowych, straż pożarna, e, ja, radni, no współpracujemy z sobą. E, chwilowo upadł nam klub sportowy, o który będziemy, że tak powiem, walczyć i będziemy chcieli stworzyć coś, można powiedzieć, stalowskiego od nowa.